Od wprowadzenia elektronicznej identyfikacji pacjentów Szpital Powiatowy w Skarżysku-Kamiennej rozpoczął informatyzację. Pełne wdrożenie elektronicznego systemu zakończy się w przyszłym roku, ale już dziś wiadomo, że korzyści płynące z informatyzacji placówki będą ogromne. Szybsza i łatwiejsza będzie przede wszystkim obsługa pacjentów. Jeszcze w tym miesiącu szpital wprowadzi opaski identyfikacyjne z zakodowaną informacją o chorym. Na opaskach w formie kodu paskowego zawarte zostaną dane osobowe pacjenta. Po zeskanowaniu kodu z opaski za pomocą specjalnego czytnika lekarz i pielęgniarka uzyskają dostęp do pełnej informacji medycznej o pacjencie, jego chorobie i przebiegu leczenia. Elektroniczna identyfikacja pacjentów ma przede wszystkim zwiększyć bezpieczeństwo pacjenta i skuteczność jego leczenia, a także usprawnić pracę personelu medycznego.
Przypomnę, że od 1 stycznia tego roku szpitale powinny drukować opaski identyfikacyjne z kodem kreskowym dla wszystkich pacjentów. Informatyzacja szpitala pozwoli nam na to i będziemy już praktycznie od tego miesiąca, czy w tym miesiącu takie opaski drukowali.
Opaski identyfikacyjne to pierwszy krok do pełnej informatyzacji szpitala, która właśnie się rozpoczyna. Cały proces związany z uruchomieniem systemu informatycznego potrwa około 1,5 roku. W tym czasie zainstalowany zostanie system obejmujący 20 modułów do obsługi zarówno części administracyjno-księgowej, jak również medycznej szpitala. I tak elektroniczny system w szpitalu będzie zarządzał dystrybucją leków, transportem medycznym, obsługą pracowni diagnostycznych i laboratorium. Możliwa będzie także elektroniczna wymiana dokumentacji z Narodowym Funduszem Zdrowia. Zdaniem dyrektora placówki Andrzeja Jarzębowskiego zastosowanie nowoczesnych rozwiązań informatycznych gwarantuje poprawę jakości usług medycznych, ale także zmniejszenie kosztów funkcjonowania placówki. Dzięki systemowi łatwiej będzie monitorować koszty.
To też system pozwoli nam usprawnić rejestrację, sam proces rejestracji i przyjmowania pacjentów. Sam system pozwoli nam w sposób dokładny obserwować historię pobytu czy prowadzenia tego pacjenta, zarówno po stronie opieki ambulatoryjnej, jak i po stronie hospitalizacji. Obecny stan rzeczy, więc stan rzeczy, w którym trzeba sięgać do archiwum i do dokumentacji, jest czasami w przypadku konieczności wykonywania szybkich działań medycznych niemożliwy. Z punktu widzenia obsługi medycznej daje to szalone możliwości, jeżeli chodzi o przepływ informacji wewnątrz szpitala.
Takie informacje jak na przykład przekazywanie w trybie natychmiastowym wykonanych badań, obserwacje również na co pacjent był leczony z wielu punktów na terenie szpitala. Inaczej mówiąc, no, sytuacja, którą już w tej chwili mamy dzięki systemom informatycznym, jest taka, że w momencie, kiedy wykonujemy, czy kiedy jest wykonane zdjęcie rentgenowskie, ono już jest do obejrzenia praktycznie w momencie, kiedy jest wgrane na dysk serwera do obejrzenia przez lekarza, który jest w innej części szpitala.
Informatyzacja szpitala kosztować będzie około 500 tysięcy złotych. To bardzo atrakcyjna cena, mówi dyrektor Jarzębowski. Obejmuje nie tylko instalację systemu, ale także jego serwisowanie przez 26 miesięcy. Jak mówi dyrektor Jarzębowski, informatyzacja jest przełomem w dotychczasowej działalności szpitala, ale też absolutną koniecznością wynikającą z wejścia w życie ustawy o systemie informacji w ochronie zdrowia. Ustawa nakłada na placówki zdrowia m.in. wdrożenie elektronicznej dokumentacji medycznej od 1 sierpnia 2014 roku. Nie można było więc odkładać informatyzacji szpitala na dalszy plan. Dziwić może jedynie to, że takie działania zostały podjęte dopiero w tej kadencji, dzięki determinacji obecnych władz powiatu skarżyskiego i dyrekcji szpitala.